Witam Was, widzowie, w dzisiejszym odcinku są wyniki konkursu na te Porsche. Za chwilkę Wam pokażę, jak losowałem na kole fortuny oraz jak osoba, która wygrała, się zgodzi, pokażę, jak jej wręczyłem po prostu to auto. Jeżeli jesteście nowi, zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę. I cóż, teraz zobaczycie, jak losowałem na kole fortuny. Cześć! Wygrany widz spełniał zasady, wysłał mi wszystko na Discorda. I cóż, auto przekazałem, na szczęście się zgodził, abym to nagrał. On ma troszeczkę inny nick w grze niż jakby na YouTubie, ale to jest ta sama osoba. Także auto przekazane. I cóż, do zobaczenia za tydzień w środę. Cześć!